No dobra, tutaj już się odkłady zaczynają w ulach. Tutaj było żarcie, więc tylko na pobudkę damy. Ło. Tylko na pobudkę. Zbiorniczek mały. Ja im zabiorę, żeby się nie przegrzewały. Ciepło jest, a pszczoły też jest. <clears throat> To jest odkład, proszę Państwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 ramek. Podejrzewam, że gdzieś na 5 jest czerw. I pszczoły też jest, także jakby był tylko pożytek, to dwie ramki dostawić i małą nadstaweczkę można by było zaszaleć. <clears throat> Na nawłoć, nie? Jakby miała być za 2-3 tygodnie. To już niedługo będzie kwitło. Zobaczcie, tutaj oto jest nawłoć. Już kwiaty na górze są zawiązane. O, tutaj jest. Ona pierwsza będzie chyba kwitła, nie? Zobaczcie. To jeszcze tutaj 2 tygodnie, myślę, i coś może zacznie się otwierać. 2-3 tygodnie. Symbolicznie. Naprawdę symbolicznie. Albo dawaj 2. Mam tyle tego plastiku. Trochę zielska. To wystarczy. Nie ma co świrować, proszę Państwa. Tutaj mamy drugi odkład wielkopolski, także <laughs> rodzina produkcyjna już nadstawkę miała. Już lipy nazbierało w nadstawkę, nie? Także ją trzymam. Nie wiem, co z nią zrobię. Nie wiem, co z nią zrobić. Ją powinienem rozwalić. Nie. Zostawić, tak jak ma. Ona ma w nadstawce czysty miód lipowy. To nie będę jej skażał syropem. Ale troszeczkę by dałby. Pomogło. Nie, bo to odkład jest, młoda matka szaleje bez żadnego tam pobudzania. Dają radę. Się zajrzy. Za parę dni zobaczymy, jak faktycznie jest z pokarmem i tyle. <clears throat> To co tutaj jeszcze był? Raz, dwa, trzy. Trzy odkłady jeszcze chyba.
O, też pszczoł się narobiło. A tu nic nie było. Dwie ramki. Syropem zabiorę, bo one to zjedzą. Rameczkę na tą stronę. Za gorąco mają w ulu po prostu. No tu widać, widzicie, węza była dana. O nie, to zaczerwione już. Tylko słabo zrobione, ale niech będzie jak jest, no. Po dwóch stronach zaczerwione, to tu matka chce, no tam odbudowane, to im tylko pożytku brakuje. Ty, to tą ramkę to dadant chyba. Czy Wielkopolska, Wielkopolska. To jej trzeba poszerzyć by było. Pewnie. Tutaj też była węza. Niesamowicie jak szybko te młode rodzinki są w stanie robić siłę. Ale tu nie zaczerwione, to nie. O, tutaj jajeczka się pojawiają. Po prostu nie odbudowały, bo nie ma pożytku. Odbudują, to szybko będą jajka. To nie, ja im nie będę poszerzał, bo to się wydaje, że tyle pszczoł po prostu jest za gorąco, nie? Żeby one siedziały wszystkie w środku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, a nie, to wystarczająco. Jak tu jeszcze z 3 tygodnie temu było o tyle, o, nie? Tu zatwór już był. Dwie albo trzy ramki były, trzy chyba. Także dajemy im syropek na rozpęd. I niech się bawią. Musi być dobrze. Tu rodzinka dopiero zaczęła czerwić matkę. Ja ją zasilałem w międzyczasie, żeby nie osłabła. Nie była rodzinka, tylko odpłot, nie? Ze swoją matką. Z jakimiś problemami, ale miały dużo czasu, więc dopiero co się wyprostowały i się rozwijają.
A co tu? Rodzina stworzona z pszczoły lotnej i z dodaną ramką z jakąś larwą, nie? Po prostu wywaliłem stąd rodzinę, podzieliłem na odkłady, bo mi się nie podobała i pszczoła lotna wróciła i było jej na tyle, że jej ramkę dałem. I się stworzyła rodzina. Im dużo nie trzeba tutaj na pewno. Dużo im nie damy. O. Się dobrze bawią one. Mają żarcia. Nie ma komu przetwarzać raczej. Gdzieś się coś tam gospodarowały. A, dałem na ratunek im na szybko. A i patrzę, że ładnie zgryzły. No. Albo to rabunek był, to ostro pojechane. Albo mysz. O! Może i mysz tak pojechała. Ciekawe. No nic. Zobaczmy, tutaj jest pusta ramka, więc dajmy im za zatwór normalną. Jak będą chciały działać, to przejdą. O, a my im damy tutaj syropek. Cała pasieka zakarmiona, można iść spać w spokoju. Za 2 dni kręcimy. Miód.